Siemano, w dzisiejszym materiale przetestujemy sobie najtańszą sałatkę w Szczecinie. Zobaczymy, ile będzie kosztowała i czy będzie warta tej ceny. Zapraszam do oglądania. Zamówienie wyjdzie nas trzydzieści osiem osiemdziesiąt. Wzięliśmy sałatkę z wędzonym łososiem i sałatkę z kurczakiem. Dobra, sałateczki odebrane, lecimy je przetestować. Dobra, tak się prezentuje nasza sałatka z kurczakiem. Wygląda dość fajnie. Zaraz przetestujemy, jak będzie smakować. Mamy do niej sos vinaigrette. Ten sos wygląda, jakby dopiero został odmrożony, a ten to w ogóle jeszcze zamrożony jest, więc tutaj już mi się to nie podoba. A tak prezentuje się sałatka z łososiem. Według mnie wygląda nawet ok. Dobra, spróbujemy teraz sałatkę z kurczakiem. Jak możecie zauważyć, są tutaj wielkie kawałki kurczaka. Wolałbym szczerze, żeby one były bardziej takie mniejsze, pokrojone. Kurczak dobry akurat. W tej sałatce kurczak jest dobry, fajnie przyprawiony. Dobra, patrzymy dalej. Chyba świeże. Dobra, Julka teraz przetestuje sałatkę z tuńczykiem.
Nie wiem, jest okej, ale ma taki dziwny, delikatny posmak, który mi przeszkadza osobiście. Ale warzywa są świetne.
Kochani, zostawcie teraz łapkę w górę. Jeżeli będzie pięć tysięcy łapek w górę, pójdziemy do najdroższej restauracji w Szczecinie i weźmiemy najdroższą sałatkę, czyli ona będzie kosztowała kilka stówek. Do zobaczenia już w następnym filmie jutro. Elo.